W dzisiejszym trochę nas nie było.
No, przerwa techniczna.
No, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać
Sztuczki, nie sztuczki na trampolinie.
Trampolin. Zapraszam. Ja zadaję pierwszy Tomkowi. Ja, Tomek, zadaję pierwszy tobie. Już powiem. Masz zrobić kolanka, salto. Razem.
Kiedy?
Więc tak. Dobrze się spisałeś, teraz ty mi zadajesz.
No to zrób dwa salta na nogi.
Teraz zrobię drugie salto. Teraz zrobię drugie salto. Nie wiem, czy mi się uda, ale spoko.
No to dobrze się spisałeś. No.
Dzięki. Więc tak, teraz ja tobie zadam pytanie. Zadanie. <clears throat> Musisz zrobić dupcia, Kolanka, spojrzeć i wstać.
Kolanka. Nie spodziewałem.
Zrobisz?
Dobra.
Dobrze ci poszło.
Dzięki.
No, teraz ty mi zadawaj.
To musisz zrobić dupcie, kolanka i tak trzy razy. I wstać.
Dobra.
No.
Tak jesteś słaby.
Odezwał się. No to dobrze, bardzo dobrze się spisałeś.
Dzięki. To na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania naszego kanału. Do widzenia.